Jest godzina 1:23, a ja postanowiłem nagrać materiał z nowej gierki Bloober Team Cronos New Dawn. Bawiłem się oczywiście opcjami jak pojebany, grałem troszkę na rogaliku. Na rogaliku też da się grać, ja oczywiście gram na Z1, nie na Extreme, a jak się trochę pobawicie ustawieniami, to da się pograć. Ale że jestem pojebany i chcę nagrać jakiś materiał, żeby wrócić chociaż jakoś w jakiś sposób na kanał. Mówiłem, chwilkę pograłem. Oczywiście nie oszukujcie się, to jest Dead Space, tylko że ubogi. Trochę mnie martwi, bo walka trochę wygląda jak w Callisto Protocol, gdzie po prostu to strzelanie w Callisto Protocol było okropne. Widać, że tutaj budżet nie jest jakiś ultra duży, ale ważne jest, jak ta gra będzie wyglądała w ogólnym rozrachunku, a jak na razie to oceny są pozytywne, ludzie przyjęli ją dosyć ciepło. Zastanawiam się, dlaczego ja nie mam, czy to w ogóle nie ma polskiego? W ogóle cieszcie się, że w to gram, bo tu się gra babą. Rozgrywka jest w Nowej Hucie. Chyba jakaś apokalipsa nastała. W ogóle fajnie wygląda ten kostium taki. Miałem chyba to tak nawiązywać do kombinezonu nurka na moje, bo to chyba jest takie, że on jakby, ten podróżnik nurkuje w czasie. Chyba o to chodziło. Mam nadzieję, że nie zdejmie tego hełmu i nie pokażą się krótkie, kolorowe włosy. Lepiej z wygolonym bokiem, kurwa. Dobra, byle co. Wie, czy to w ogóle ma jakieś znaczenie na grę? O, nie da się pominąć. Nieładnie. Ogień. Właśnie, to się w ogóle wybierał ten poziom trudności? Później się zobaczy. Nie wiem, kogoś przywrócić. Matka, dziecko, chuj wie, o co chodzi. Jest jakiś test psychologiczny? <laughs> Czy o co to kurwa chodzi? Ciekawe, czy to jakby dostosowuje rozgrywkę podczas tych wyborów. W ogóle ta gra ma tylko niecałe 30 gigabajtów. Zdziwiłem się i zastanawiam się, czy to nie jest demo jakieś. Fajna jest ta broń. Przypomina trochę taką tą pokawkę z Control. W ogóle tutaj te mapy wyglądają trochę jak Control. No wygląda, mówię, wygląda Dead Space'owo. Od razu na myśl mi przychodzi Dead Space. Jak tylko myślę o tym. A nie, trzeba było naładować.
Gra jest ładna. Mi tam się podoba. Szczególnie, że ja na rogaliku chciałem w to grać, więc <laughs> nie patrzyłem aż tak na tą grafikę. No i że to jest też polska gra i polski horror, to już tak się człowiek inaczej nastawia z racji i w ogóle też z tego, że te gry, które w ogóle Bloober Team robił, to one nie trafiały jakoś do mnie. Tylko martwi mnie jedna rzecz, jak zaczynam biec, to spadają klatki, płynność w ogóle się jebie, nie wiem, czy to tylko u mnie tak jest. Czy to jest ogólny problem gry. Sobie trochę interfejs zmieniłem. Ja w ogóle kocham, jak ten HUD jest dynamiczny, że on się tylko pojawia w danych momentach. Na przykład, nie wiem, jak zaczynam używać broni czy coś. Uuu, puls jest na dole, jak w Residencie. Zanurzmy się w tą historię i sprawdźmy, co tam ciekawego nam przygotowali. O, ale nieźle, mrocznie. No, widzicie, mam takie o, spadki, coś tu chrupie. Cholera wie czemu. Zaginieni. Zawsze się zastanawiam, czy te zdjęcia to jest jakaś rodzina ludzi, którzy robili tą grę. O, zobaczcie, takie niedociągnięcia, jak wchodzi w ogóle w tekstury. O pierdziele. Jakie rozjebane wszystko. O, kocham samouczki z filmikami instruktażowymi. Jakaś notatka. Obywatelu, zaradność to klucz. Jakieś wytyczne dla mieszkańców. Jeszcze jedna gierka horror będzie od polskiego studia, a mianowicie Holiness. Holiness teraz raczą nas różnymi demami, wycinkami z rozgrywki, pikselówka. Ja kocham w ogóle pikselówki, gdzie jest użyta nowa technologia, jak na przykład światło. Powiem wam, że ten Holiness też będzie zajebisty. Uderzenie i jebudu. Też zajebisty. No kurde, tak mi się podoba ta broń, jak ona tak się zmienia. I topnięcie. No Dead Space. No, topnięcie Dead Space. Źródła energii służą jako waluta dla podróżników. Wystarczająca ilość może wymienić. No to nasza walutka, czyli pewnie będzie ulepszanko, kupowanie broni, kupowanie, znaczy pewnie będziemy znajdywać broń, coś czuję, ale będziemy mogli ulepszać za części, a hajs pewnie będzie można wydawać w ulepszenia. Nie chcę tak biegać, bo chcę się trochę porozglądać, jak ten świat wygląda. Światło, no wygląda to super.
No i ten żółty kolor oczywiście. Jak mnie to wkurwia w dzisiejszych grach. Jest nasrany tego koloru żółtego. Już tylko kurwa czasami nie poszedł w inną stronę. Dla debili robione. Notatka. Aha, kłóci się z ojcem. A opatrzcie to. To jest paskudnie zrobione. Co to w ogóle za promień jakiś kanciasty? Czemu tak dziwnie jakoś świeci? Jebie po oczach, pamiętajcie. Tu jest przedmiot, który trzeba wziąć. Totalnie bez sensu. Zasuwy. Ja mógłbym przez to przejść. Po chuj ja to otwieram. To się jakoś nazywa ten ragdoll? Nie był zastosowany. Kolizja. Kolizja nie była zastosowana. Czy jaki czort? Nie, czemu ja nie mogę latarki włączyć? Tam później oczywiście ta latarka jest, ale czemu ja od początku tej latarki nie mogę włączyć? Chyba że to ja po prostu jej nie umiem włączyć. Ekwipunek. Już to chyba gdzieś widzieliśmy. I czemu klucz się tu nie pojawił? Halo? Czemu nie ma tej animacji przekręcającego się klucza? Co, kasy zabrakło? Kuchnia splądrowana. Rozpierdolona. Ciekawe, czy w ogóle coś tu znajdziemy. Prymitywny crafting. Nierozłączna część survival horrorów w dzisiejszych czasach. Skrzyneczki. <laughs> I ten promień paskudny jedny. Ale chyba tam u góry coś jeszcze było. No, jest klimacik, klimacik jest. Nie no, nie zeskoczy, serio. Uuu, próbuję nas straszyć. Stary numer. Z durnym manekinem. Dobra, przełaź. Babo. Szczur? Drzwi z kodem. No, prawie taka sama godzina jak na moim zegarku. No pewnie taka sama. <laughs> Jakieś bulgotanie za ścianą. Chyba nie wróży nic dobrego.
Czy my tutaj coś znajdziemy? O! Chemikalia. I energia. A to jest sejwuś. Chyba już gdzieś go widziałem. W jakiejś grze. Mamy kod. Bezpiecznik. Oczywiście. I oczywiście. Bezpieczniki rozjebane po całym budynku. Kod do magazynu. 3, 6, 7. Enter. To nie było trudne. Kosmiczna amunicja. Łatka. Dobra, dzięki. Nie, to pewnie jest jakiś ten... Bo pewnie... Zapierdolę. Jakaś rękawica z mocami pewnie będzie. Kolejna zasoba. Apteczka. O, nie da się otworzyć. A. Skrót. To zamknięte, czyli inna droga to schody. O kurwa, jakie drzwi. Jezu, mój kumpel miał takie na chacie. Ja pierdolę. Nie widzę najważniejszego. Albo gdzieś przeoczyłem meble, ścianki. Te fotele, wszyscy ludzie się ich pozbywali. A dzisiaj pójdziesz sobie do Ikei czy do jakiegoś takiego sklepu z meblami i znajdziesz podobny układ i 100 razy pewnie droższy. No ale sam bym chciał mieć taki fotelik. Dobra, Madi, co ty pierdolisz? Idziemy misję robić. Przez to, że te meble mi tak O Jesus. Uleczyłem się. I to właśnie jest, co mnie najbardziej wkurwia w grach. Masz pełne życie, a i tak postać może się uleczyć. I stracić to. To mnie najbardziej wkurwia. Czy tu my coś jeszcze możemy zrobić? Wyjebać bułę w telewizor. No to wypierdalamy stąd. Ludzie, tu nikogo nie ma. No panie skoczy. Wszędzie blokady. Musimy ten jebany bezpiecznik znaleźć. To kurwa za cegły. Oho. A i bym przeoczył. Na moje to on tu gdzieś powinien być. Buła. Dawać bezpiecznik. Zaraz wyłamię drzwi. Klatka. Nie da się otworzyć. Niedobrze. Gramofon. Niedobrze.
Można tędy? A, czyli jednak... Dobra. Ja jestem debilem po prostu. Nic się nie da otworzyć. Mhm. A ja się nie boję. Chociaż z drugiej strony chyba się jednak trochę boję. O kurwa. Ale brzydal. I czemu ten pistolet jest taki wolny? Ładuj, kobieto. Co to za kaszanka wyszła z niego? Czemu ten pistolet jest taki gówniany? Strasznie powolne ścierwo. Przez to właśnie, że można naładować strzał. Powinna być dodatkowa opcja. Jakimś przełącznikiem, jak w Dead Space'ie. No ten na pewno nie brał tutaj lekcji z mody. Wyglądał okropnie. Kurde, dopiero teraz zauważyłem, że są ludzie. Chyba ludzie. No dobra, muszę się zorientować, gdzie ja tu w ogóle wlazłem. Bo wygląda mi to bardzo znajomo. Oczywiście nie czytałem dialogu, który przed chwilą był. Bo po co? Czy ja mogę go rozgnieść? Co mam tam się cofnąć? Czy czegoś tu po prostu nie wziąłem? Kurwa, mam bezpiecznik, nawet tego nie wiem. Zajebał bezpiecznik, złodziej. Ale już odzyskał. Kiciuś! Kiciuś! To był kiciuś. Czarny. To pech. To chuj. Ja chcę do kiciusia. Dawaj, dawaj, mine, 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 wszystko mine. Aparat. Cenny. Cenne urządzenie elektryczne. Z przeszłości. Choć dziś już nieaktywne, można je wymienić na energię w stacji roboczej. Cenne przedmioty zajmują miejsce w ekwipunku. Ciekawe, czy na przykład cenny przedmiot to na przykład będzie pałka z ZOMO. Taką będzie można sprzedać.
Albo te takie szklanki z tym uchwytem. Takie babciowe. Których się herbatkę elegancko piło. I było widać zawsze, ile cukru jest najebane na samym dole. Albo lówka na przykład. Moja sąsiadka jarała zawsze szlugi z lówki takiej. Taka żółta już przepalona, ale ciągnęła. I taką na przykład znaleźć też można sprzedać. Teraz pójdziemy do Kiciusia, ale najpierw... W ogóle widziałem u Energika, że też tam tak przerywało. Kawałek recenzji dzisiaj oglądałem. Czułem, że Energik będzie miał dosyć szybko tą recenzję, bo on też lubi takie gry. Gdzie jest mój Kiciuś? Ja chcę do Kiciusia. Uuu. Halo, halo, czy ja tu mogę skoczyć? To chyba nie był materiał pokazany. Właśnie ten moment. Chyba. Gdziekolwiek mogę skoczyć? Coś? Nie? Czyli się jednak mylę. Nie, to jest właśnie ten moment. Tak było tutaj.
I encountered malformed biomass.
I ktoś, taka ta masa zaczęła chyba spadać z góry.
Advised.
Można spadać z dołu? Oho, lampka się zużywa, bo paluszki trzeba wymienić. Myślałem, że to jakiś interfejs będzie, a tu skrzyneczka taka śmieszna. O! Halo. Neo, zabierz mnie. Komar. Kurwa, zapałem go. <laughs> Zabity. Zdech. A tu jest latarka na takim... Uuu, jaki uchwyt. Uuu, się rusza. W zależności jak patrzymy kamerą. Kurwa, wylaz. Ja ci dam. I nie trafił. Znaczy nie trafiła. To jednak jest szybkie strzelanko. Czemu wcześniej mi tak dziwnie strzelał, jak klikałem przycisk? Strasznie dużo naboi trzeba wyjebać w jednego takiego śmierdziela. Czemu z niego nic nie wypada? Okej, spierdalamy.
Gówno jest. Kurwa, kasetony rozjebane. Wszystko. Kurwa. Kwiatki. Jakiś wieniec? Ostatnie pożegnanie, no. Kurwa, bardziej jak gniazdo wygląda. Trzeba to rozjebać? Gazetka. <laughs> Generał Wojciech Jaruzelski. O, jest nawet troszkę więcej tej interakcji z otoczeniem. Chyba będzie zaraz zmęczonko i będzie... Na jedno oko będę grał. Tak, kółko jebnąłem? A, skrót. Kurwa, gdzie ja idę? Ty, jak ma tu wyjść klucz? Czy to jest zajebana dziurka od klucza? Czy lepiej by było wyjebać to z piąchy? Po chuja szukam tych kluczy. O Jezu, moja matka to była w raju. Buty, buty. No i latarka poszła. BT musimy podczepić, żeby zaczęła działać z powrotem. Klucz. I pewnie wyjdą potwory. O fu, jaki dziwny. Jak z Cthulhu. Ten go zeżarł w ogóle. Się zaciąłem? Czy mi się tylko tak zdaje? Nie, zaciąłem się. Oła. Czemu mi się nic nie odrywa? Aha. Nie wiem, czy to widzieliście. Po pierwsze, zacięło mnie. Po drugie, przeleciał przez niego ten nabój. Pamiętać, nie za blisko stołów i szafek. Go, go, go. Jest jakaś amunicja. Cokolwiek. Halo. Nie ma. No i chuj. Tak mi zajebał. No giń. Jezu. Nie no, mam szansę jak chuj. Aha. No to na piąchy walimy się. Możemy stworzyć leczonko. Sztryk. Arcyważny klucz znaleziony. Nie no, jak tu nie będzie... O nie. Jakieś eteryczne klucze. Ole kurde, chrupie, Jezus. Dlaczego? Niedojebana.
Gdzie Kiciuś? Gdzie jest Kiciuś? Słyszę. Tu gdzieś. Jest. O. Borówka. O. Leczonko mi dał. Mówiłem wam, koty są najlepsze. Kurwa, cofnąłem się. Już nie myślę, to ja nie widzę. Kurwa, nocne granie. Pierdolę, kiedyś potrafiłem grać do rana. A sprawia mi to trochę trudności. Napisujemy ładnie. Tak. No, to normalne. O, i ulepszonko. Stół pewnie do... A to skrytka. Uhu. A to stół. Kombinezon, pistolet, kup. Sprzedaj. Wszystko to już widzieliśmy. Czy to źle? Nie. No to nasza pukawka to jest tragedia. 3 koła. Skąpstwo on. Czekamy. Trzeba palić sukinsynów. Ale chrupie jeny. Kolejna skrytka jakaś. Nie pierdol, że do czegoś takiego ja będę musiał mieć nożyce. Przecież mogę z tego wykurwić. Jak to zajebać? No i chuj. O, ale tu jest. Tak, dobrze. Uuu. Tylko czemu to wyglądało tak dziwnie? Ale to też można podpalić chyba, nie? Co, gówno? <laughs> Znowu się uleczyłem. Skąpstwo nakazuje mi wczytać grę, aby nie tracić leczonka. Czytaj. <laughs> Nie będę tracił leczonka. Nie ma takiej opcji. Już jedno straciłem.
Pewnie zaraz znajdę kolejny ładunek. Bogdan. Ten Holist. Holist? Chyba tak, to był ten Holist właśnie, ten pikselowy horror, to też nagram. Bo naprawdę jest warto, jest pełna w ogóle polska wersja językowa, świetnie to wyszło w ogóle. Ja czekam na tą gierkę. A, czyli mogę sobie to po prostu uzupełnić cały czas, okej. I z uszy. <laughs> Z uszy. Dobra, pierdolę to. Nie wczytuję już tego. A, to jest jakiś specjalny zamek tam ustawiony. No dobra. A to nie to? Może jednak. Nie. Jednak nie. Tu coś tak jest. Gówno. Nic nie ma. Pindol zima. Rzuć nic nie ma.